Zaksięgowana. Fantastycznie lekko o książkach. Po tej stronie głośnika mactire. Kolejny odcinek, w którym przychodzę do Was z książką Adriana Tchaikovsky'ego. Kolejny też raz jestem pod wrażeniem tego, co tutaj wymyślił oraz jego nieokiełznanej wyobraźni. Bo tym razem będzie to powieść fantasy, a nie science fiction, jak ostatnio. I kolejny raz zastanawiam się, dlaczego Tchaikovsky'ego mamy tak mało na rodzimym rynku, bo to jest dobro fantastyczne i byłoby miło, gdyby jakieś wydawnictwo nadrobiło ten brak. Ale może przejdźmy do meritum, czyli książki bohaterki tego odcinka. The Tiger and the Wolf. Zostajemy wciągnięci w świat, w którym każdy człowiek jest zmiennokształtnym, ponieważ posiada w sobie duszę zwierzęcia, którego postać, umiejętności może przyjmować. I sobie tak przechodzić z jednej postaci w drugą. Niezły czad, co nie? Oczywiście społeczność dzieli się ze względu na to, jakiego zwierzaka ma się w sobie. Teraz mnie ciekawi, czy mają tam leniwca albo kapibarę. W takim świecie spotykamy naszą bohaterkę, czyli Manię, córkę wodza wilków Akrita, którego imię łowcy, bo każdy ma swoje sekretne imię i te imię łowcy, co się nim przedstawia. Brzmi Stone River. Dziewczyna podchodzi do swoich testów dojrzałości, żeby zostać pełnoprawną członkinią plemienia. Tylko jest pewien mały problem. Posiada w sobie dwie dusze, wilka oraz tygrysa. No i jak się domyślacie, nie powinna raczej pomykać po wiosce jako tygrysek, bo raz, że wilki się wkurzą, że tygrys, a dwa, że się wkurzą, bo mają z tygrysami na pieńku. Otóż jakieś lata wcześniej była wojna pomiędzy wilkiem a tygrysem. Pierwszy wygrał, ale echa tego, co się stało, odbijają się na zimnej północy do chwili obecnej. Niedobrze jest być tygryskiem pośród wilków. Generalnie jakimkolwiek innym zwierzakiem, bo wilki wyrobiły sobie monopol na władzę. I teraz zapytacie, czemu Manie ma dwie dusze? Bo ojciec to wilk, a matką jest królowa tygrysów, którą Akrit złapał, a potem kazał sprzątnąć swojemu pachołkowi. Broken Axe. A co do samej dziewczyny, to se ojciec ubzdurał plan, że uczyni ją wilkiem, to przede wszystkim, a potem wyśle do tygrysów i powie: oto wasza królowa. Bo tam królowanie przechodzi z matki na córkę. Tak sobie to sprytnie wymyślił, jednak plan się rypnął, bo Manie nie zamierza być rzeczą do wykorzystania, narzędziem. I dowiadując się o planach ojcowskich, ucieka. Ale żeby dodać temu smaczku, nie ucieka sama, a z Hesprekiem, wężem kapłanem, którego wilki planują złożyć w ofierze. Chce dopiec staremu, więc wykrada niedoszłą ofiarę i razem uciekają. Od tego momentu życie dziewczyny bardzo się zmienia. Komplikuje właściwie co chwilę. Wyrusza oczywiście po nią pościg, który przynosi ciekawe owoce. A w międzyczasie w kierunku północy wyrusza Asmander, południowiec i ważna szycha z tamtych stron. Jakiś książę czy coś.
Sam zmienia się w krokodyla i tak zwanego czempiona, takiego najsilniejszego wojownika wśród krokodyli. Przynajmniej tak to rozumiem. Idzie na północ w poszukiwaniu legendarnych wilków wojowników, a wyrusza z Venatem, smokiem oraz Shiri, hieną. Jak widzicie, menażeria nam tu dopisuje. A zdradzę, że to taki wierzchołek góry zwierzęcej, bo oprócz bohaterów, których cele są stosunkowo jasne, nad całą krainą wisi jakaś zmiana. Coś się ma wydarzyć, o czym kapłani poszczególnych zwierzęcych bogów od jakiegoś czasu rozprawiają. I tak śledzimy sobie losy bohaterów, no i mi osobiście bardzo zapadli w pamięć i zdobyli moją sympatię. Są fajnie skrojeni, mają swoje wyraziste cechy i charaktery nieco pokrewne do dusz zwierząt, z jakimi są związani. Fabuła zaciekawia właściwie od samego początku, no i wpadamy w ten rytm ucieczki wraz z Manie, która nieustannie szuka siebie, swojego miejsca w świecie, swojego stada. Droga do znalezienia go, a przy tym znalezienia odpowiedzi na to, kim jest, wcale nie jest taka prosta. Widać przemianę, jakiej doświadcza bohaterka i poświęcenie, któremu jest gotowa się poddać za jakikolwiek okruch poczucia przynależności i bycia chcianą, bycia czymś więcej niż narzędziem. Pożytecznym, ale dalej narzędziem, przedmiotem, a nie osobą. Towarzyszymy jej w tej wyboistej drodze i walce o siebie. Jest to cudowna historia, do której wróciłam po przerwie, bo czasem tak to bywa, ale dobrze, że to się zadziało. Autor kolejny raz mnie zaskakuje i sprawia, że mogę stać w podziwie dla jego wyobraźni. I tak kończę ten odcinek, zachęcając do tej podróży wyobraźni, wręcz uczty, jaką Tchaikovsky zapewnił. Znikam, a wy pilnujcie się i do usłyszenia.